Wyobraźcie sobie taką sytuację. Wybraliście się w podróż gdzieś na daleką północ. Jest ciemno, panuje noc polarna, a temperatura spada poniżej minus 30 stopni Celsjusza. Przy silnym wietrze daje to poczucie ekstremalnego chłodu dochodzącego nawet do minus 50 stopni Celsjusza. Stoicie na środku zamarzniętego jeziora, kierujecie głowę w dół, a przez przezroczystą taflę lodu widzicie, jak zbliża się do Was wielki bąbel gazu. Co robicie?
Marzysz o lepszej pracy? Załóż profil na rockejobs.pl i otrzymuj oferty od dopasowanych pracodawców. Partnerem programu jest SFD, producent All Nutrition Frulow, 80% owoców, zero dodanego cukru. Bądź najlepszą wersją siebie.
Partnerem programu jest Avast. Pobierz darmowy program antywirusowy Avast Free Antivirus. Łatwy w instalacji i obsłudze, pomaga blokować złośliwe oprogramowanie.
Partnerem technologicznym kanału Zero jest x-kom.
Nigdy nie byłem w takiej sytuacji, ale wyobraźnia mi podpowiada, że nie czułbym się komfortowo. Ale to, co opisałem, to nie jest scena z jakiegoś horroru. To sceny coraz częściej spotykane na dalekiej północy. Czym jest wypełniony ten duży podlodowy bąbel i skąd się wziął? Takie właśnie pytania zadali sobie naukowcy z Uniwersytetu Fairbanks na Alasce, którzy kilka lat temu zaobserwowali, że wraz ze zwiększającą się liczbą tamtejszych jezior rośnie również objętość gazu gromadzącego się pod powierzchnią ich lodu. Amerykańscy polarnicy, zgodnie ze swoją wieloletnią praktyką, po nawierceniu niewielkiego otworu przeprowadzili test ognia. Efekt? Buchnął wysoki na kilka metrów płomień, który palił się kilkanaście minut. To doświadczenie na czerwono rozpaliło światowe środowisko naukowe. Gazem okazał się być bowiem metan, czyli kolejny generator problemów cieplarnianych. Naukowcy zaczęli zadawać sobie pytania. Przede wszystkim, skąd w ogóle wziął się metan w wodach Arktyki i przy powierzchni zamarzniętego arktycznego gruntu. Szybko bowiem powiązano bąble metanowe z wody z kraterami powstającymi na lądzie. Może też o nich słyszeliście. Długo nie było wiadomo, skąd się biorą i jak powstają. Dzisiaj okazuje się, że to kratery po wybuchu metanu, który gromadzi się pod powierzchnią gruntu. Dlaczego częstotliwość występowania tych zjawisk zwiększyła się tak mocno w ostatnich latach?
Jakie może to nieść zagrożenia, a może paradoksalnie szanse dla naszej cywilizacji? Pierwsza hipoteza pochodzenia metanu to tak zwane hydraty, czyli kryształy, w których strukturze uwięzione są cząsteczki metanu. Od kilku dekad wiemy, że sięgające kilku tysięcy gigaton złoża metanu ukryte są setki metrów pod dnem Morza Arktycznego czy pod powierzchnią wiecznej zmarzliny. Po analizach okazało się jednak, że ulatniający się metan z hydratów nie pochodzi. A zatem skąd? W sumie, żeby ten mechanizm zrozumieć, wystarczy zajrzeć do lodówki. Jeżeli chcemy dłużej przechowywać jakiś materiał organiczny, na przykład jedzenie, w niezmienionym stanie chowamy go do lodówki lub zamrażarki. Jeśli tego nie zrobimy, dojdzie do rozkładu. Jeśli produkt zamkniemy szczelnie w jakimś pojemniku, procesy rozkładu szybko doprowadzą do wyczerpania się tlenu, a wtedy do boju ruszą bakterie beztlenowe i dojdzie do fermentacji metanowej, w wyniku której, jak sama nazwa wskazuje, powstanie metan biogeniczny. Ten proces wykorzystujemy na przykład w biogazowniach, gdzie z pozostałości organicznych produkowany jest tak zwany biometan. To teraz przejdźmy do wiecznej zmarzliny. Ta wbrew nazwie wcale nie jest wieczna. To grunt, gleba, skała lub materiał organiczny, który utrzymuje się w temperaturze poniżej 0 stopni Celsjusza przez co najmniej dwa kolejne lata. Jest więc wieloletnia, ale co jakiś czas rozmarza. A wtedy mikroorganizmy produkujące metan mają swoje żniwa. Ze względu na zachodzące ostatnio zmiany klimatu, okresy rozmarzania i w efekcie wytwarzania metanu wydłużają się, a mikroby produkujące metan mają tam z czego czerpać, ponieważ większość światowej zmarzliny powstała około 30 tysięcy lat temu i zdążyła zakumulować ogromne ilości materii organicznej. Bardzo zachowawcze wyliczenia mówią o 1200 do 1400 miliardów ton ukrytych w wieloletniej zmarzlinie. Mówimy o terenach, które tylko na północy zajmują około 25 milionów kilometrów kwadratowych, na głębokość od kilku do nawet 1,5 kilometra. Efekt końcowy jest taki, jak opisałem na wstępie. W jeziorach gromadzą się potężne bąble. Na lądzie co chwila coś eksploduje, a do atmosfery trafiają spore ilości nadprogramowego metanu, który jest gazem cieplarnianym wielokrotnie silniejszym od dwutlenku węgla. Przy okazji rzućcie okiem na serię Jak działa klimat, którą znajdziecie na kanale Nauka to Lubię.
To jednak nie koniec problemów. Sprawę w przyszłości pogorszyć może jeszcze samo napędzające się sprzężenie zwrotne. Zmieniający się klimat powoduje erozję gleby w obrębie wieloletniej zmarzliny, z której uwalniane zostają kolejne, wcześniej niedostępne pokłady materiałów organicznych. Produkcja metanu przyspiesza, a za nimi podąży, za tą produkcją, podąży wzrost globalnych temperatur. A im wyższa temperatura, tym ten proces szybciej zaczyna krążyć. No i tak cykl za cyklem. Gdyby cały węgiel tej wiecznej zmarzlinie zatrzymany został uwolniony do atmosfery, temperatura wzrosłaby nie o 2, ale o 5 lub więcej stopni Celsjusza. Wszystko zatem stracone? Nigdy nie jest wszystko stracone. W obiegu metanu współistnieją dwie kluczowe grupy organizmów. Te prowadzące fermentację metanową, o których już wspomniałem, oraz druga, żyjąca nieopodal tych pierwszych, czyli mikroby, które z niezwykłą skutecznością wykorzystują energię zgromadzoną w cząsteczce metanu do swoich własnych metabolicznych celów. Czy naszymi sprzymierzeńcami w walce z tykającą bombą metanową są tak zwane bakterie metanotroficzne, które żywią się metanem? Trudno powiedzieć, w jakim stopniu metan produkowany przez jedne mikroorganizmy będzie zjadany przez drugie, ale być może byłby to czynnik mocno stabilizujący sytuację. Szczepy bakterii metanotroficznych próbuje się umieszczać na stabilnych matrycach i filtrować w ten sposób metan z atmosfery. Bakterie podczas tej konsumpcji produkują całą masę użytecznych związków, a niektóre z nich, to na przykład metanol, mogą być wykorzystywane jako zielone paliwo. To taki pomysł bardziej niż gotowa już technologia. Byłoby dużo lepiej, gdyby metan, który siedzi pod ziemią, nigdy jej nie opuszczał. Ale skoro już opuści, być może nie wszystko jest stracone. Naukowcy pracują nad tym, żeby właśnie nie było. Dziękuję bardzo za uwagę.
Marzysz o lepszej pracy? Załóż profil na rockejobs.pl i otrzymuj oferty od dopasowanych pracodawców. Partnerem programu jest SFD, producent All Nutrition Frulow. 80% owoców, zero dodanego cukru. Bądź najlepszą wersją siebie.
Partnerem programu jest Avast. Pobierz darmowy program antywirusowy Avast Free Antivirus. Łatwy w instalacji i obsłudze, pomaga blokować złośliwe oprogramowanie.
Partnerem technologicznym kanału Zero jest x-kom.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.